Nie. Czasami jest tak, że się wkurzę i live, i live'a zakończę.
No.
A mało mi brakuje do tego.
No bo...
No?
Suger... Sugeruję, że to będzie moja wina.
Bo przewodnik, bo przewodnik, bo, przewo bo przewodnik mi robi psikusy.
Dobra. Spoko. Nie no, luz, wiesz. Spoko, spoko.
A ja ci robię psikusy?
No spoko, dobra.
No. Ale dobra, te, teraz, teraz musimy to wygrać. Tu będziemy grać spokojnie, będziemy sobie powoli podchodzić, będziemy ich y, zabijać.
Podchodzić.
<laughs>
Niby. <laughs>
Wektor? Nie, ja wektora nie chcę, ja chcę umpa. Pier pierdolę tego wektora. Nie chcę, ja, ump jest lepszy.
Tefalumpa.
I got supplies.
Masz tą
Jak ktoś mi szóstka zajumał. No właśnie. Masz szczęście, gościu. <laughs>
Marked a location.
kompensator sobie. Gdzie jest ten mój kompensator?
Komary.
A gdzie jest mój ten kompensator? Dobra.
Komarka tu mamy, wsiadaj.
O nie, o, o dobra, może, mo, może odlecimy. Wiecie, że na Sanoku są takie bugi, bugi, że ten skuter po prostu odlatuje?
Bug jest?
No, kiedyś byliśmy tutaj, blisko Haitin i odle ja odleciałem tym skuterkiem blisko tutaj ruin.
No ja wiem.
Tutaj do wody wpadłem. Po prostu przez pół mapy leciałem.
No wiem, widziałem klip. Ty nie. To jakoś trzeba było zrobić, że żeś na tylne siedzenie siednął czy coś. Kolos, jak chcesz trofka, to wsiadaj.
Marked a location.
Znaczy to wchodź. Eee, psychopata mnie goni. Uciekaj, to kryminalista. O, dobra. Skakałem, znaczy A K M.
Mamy tutaj strefę. Mamy.
Na psikuta.
Przewodnik?
Pan Psikutas. Czy pan tu gdzieś widzi S? No to psikutas bez S na końcu.
Pan tu gdzieś widzi przewodnika? Nie.
Dobra. <laughs> Grym se solo. Solo numeru.
Tak? No dobrze.
Ta.
No, no, no dobrze, okej.
No dobrze.
To w takim razie pozdrawiam cię bardzo serdecznie, cieplutko z rodzinką. No i jak teraz?
Spod kołderki.
Puderki. Dobra, A K M. Ale A K M na czwórce? Nigdy w życiu. Nie chcę tej czwórki. Jak sobie znajdę jakąś snajperkę.
Cardo.
Jak sobie...
Dziwny gościu. No gościu ma nick Cardo. To prawie jak te lody Cardodor.
Tak?
No.
A to... A to dzięki. O, jest kompensator. A...
O kolosie to żać.
O, przyszedł do nas ten bot. Na górę w los.
Nie musisz go dać, że ja przyszedł. Ty, słyszę go. Ty, słyszę. Słyszałem. Hmm. Halo? Rututu, purututu, tutu, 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 tutu.
Tu, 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 tu przewodnik jest.
Turutututu majtki z drutu. Z przewodnika.
Masz tutaj grubą M-kę i się utkaj nią.
I got supplies.
Mm. Jak się nim utką, to się nie będę odzywać.
No nie, no dobra.
<laughs> Możesz podać, gdzie wiesz, przewodniku, weź se ta grubo M K, korzystaj mądrze.
<laughs> I utkaj.
No to wezna ją, ale się nie odezwie. I masz to pewne.
No nie, jeżeli to zrobisz, to przegramy.
I tak przegromy.
No dlaczego? Przecież mieliśmy to wygrać, tylko mnie, tylko mnie specjalnie denerwujesz.
<laughs> Mnie też denerwujesz.
Ja miałem przewodnika dzisiaj zdenerwować i sam padłem ofiarą. Ja, ja, ja...
<laughs> No właśnie. Poszło rikoszety.
No nie, no nie, nie gram, nie gram, nie gram, nie gram.
Nie grosz. Czy, czyli cię mogę wysadzić granatem, zlutować i, i tym do szmerita. O, cześć.
A weź tu.
Ejo. <laughs> No siema.
Zatańczmy sobie.
To jest prawdziwy.
A ja mam? Mam też. Nie ma strefy. pięćset siedemdziesiąt jeden metrów. O nie, on tam prawdziwego rzucił. <laughs> Co za pojeb. Gdzie jest nasze jeździdło? Jeździdłem.
Patrz ten parkour profesjonalny.
Kaka.
Kakałko? Te pytanie, kaj tyś zostawił moplik? A, dobra. Ja czuję jakby w G T A.
Dawaj, o, jedziemy.
E, ale to mu dobre hamulce.
No dobra, jedziemy.
Roma. Gościu Monik Roma. Czymś się Romy, co się nie posromy.
Dlaczego nie, nie na camp? Tam jest, do, tam jest nasz bootcamp. Bo przewodnik, bo przewodnik tam zlamił nam trochę.
Co? Te. Zaś jo.
Nagrające może być flash hider, prawie taka sama redukcja recoila. Ten przewodnik nie... Przewodnik nie umie grać, potwierdzasz? Nie, no przewodnik gra zajebiście, no, ja sobie tylko tak żartuję.
No.
Oskar, co ty, to jest, to jest bez, bez tego Luloka to nie ma, to nie ma streama.
Jeruj.
No nie, no to, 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 to...
Ała.
Chciałbym, żeby, chciałbym, żeby ten, chciałbym, żeby ten skuter teraz odleczył i nas zabił.
Jaka, jaka guperynki.
Za karę.
Mi się roz tak zdarzyło, jak się z tą, z Patrycją grał, ale to było zwykłym motorem na Erangelu. O, patrz, cześć, dropik, czokopopik. Chrum, chrum, świnka Peppa,
Ale, a czy my w ogóle coś potrze- w ogóle potrzebujemy te...
świnka Peppa.
Nie, nie, potrzebujemy go.
Nie wiem.
Nie, nie potwierdzam.
Potrzebujesz go? Dobra. Ała. Ja tego też nie popierdzam. Czekaj, koniec. Jarvis.
Potwierdzam.
Halo? Andrzej? Koniec. Te.
Dobra, już lutuję.
Dropa mi zwinęli.
A W M K jest, szybko, bierz, bierz ją. Bierz A W M K.
Typy są.
Ale bierz A W M K.
Bierz go. Bierz go.
Bierz, bierz, bierz A W M K.
Brrr. Już.
Jest, widzę, widzę, widzę typów. Tu, tutaj, tutaj gdzieś będzie bieg, na niebiesko ubrany.
Enemies ahead!
Tak, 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 tak. Teraz już pod kamieniem jest, patrz.
Czekaj.
Patrz.
Chwila, bo wnoszę długo.
Za tym kamieniem. Za tym kamieniem.
Wiem.
Enemies ahead!
On jest sam chyba. Albo drugi kolega obchodzi.
Sensitivity. Kurde.
Ma skopa. Drugi kolega tu obchodzi.
Daj się ciśniesz. Odbycie.
Pamiętaj, Kolos. Strach swym odbytem, sra przed niebytem.
Nie położyłem tego drugiego kolegi. Są obydwoje tam.
Granat!
Jeden jest po prawej, drugi jest po lewej. A, widzisz.
Bum, szakalaka.
Teraz tak, jak ich tu jest zraszować? Jak ich tu jest zraszować? Jak tutaj się przejść?
Labą. Wszyscy.
Nie, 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 jeszcze jeden, jeszcze jeden, jeszcze jeden. Jeden będzie go leczył.
Jo, za... jo, jo dobił tego drugiego.
Ale nie, jest na dole, patrz. Do, leczy go.
Jo dobił drugiego.
Nie, jest, leczy go!
Ty nie rozumiesz?
Leczy, no zobacz, patrz! Jeżeli nie, to podnosi go.
No to pod...
Ja... To tam było ich dwóch. Patrz, i teraz jest ich dwóch.
No.
Patrz.
No. W niebie.
Trzy. Nie! No leżę! Teraz dopiero.
Czyli co, ich trzech było? Czy co?
Ta, jednego bota zabiłem przy okazji. Z lewej strony. Dlaczego mnie nie słuchasz?
Przecież godo, że to był bot, Kolos. No kurde, ty puloku. Nie powiedziałeś nic, że to był bot.
No, no bo, no bo...
Myślałem, że ty typa zabiłeś.
Nie. Co to?
My się ważymy jak stare małżeństwo.
Same siódem...
<laughs> Daj mi spokój. Kuchni, Kolos, bo <laughs> chyba piłeś. W kuchni.
Jebać to.
A, no, w sumie racja.
<laughs> Jaki rage? Przecież są! Przecież mówiłem ci, że są.
Tom?
Przecież...
Ale...
I ty byś ich zostawił, powiedziałbyś, że są, są cheaterzy. Patrzę, gość poszedł go leczyć. Mówi, na wariata poleciał. I dobra. Trzeba, a jeszcze nie... Zobacz, a jeszcze nie chciał iść. Zabiłem, zabiłem. No zabiłeś. Mam szóstkę na tą A W M-kę.
Ale i tak jak...
Mam szóstkę na tą A W M-kę.
Jo, jo też mam szóstka.
Chcesz?
Mam. Ale możesz dać.
Nie dam ci.
Do grubej Bert.
To to ja sobie założyłem.
Dobra.
Chciałem... Chciałem być dobrym kolosem.
Znaczy... Jo na A W M C nic nie mam, nie? No skąd? Jo na A W M C Red Dot. A jo tu kurde typowi takiego soczystego lepca na łeb sprzedał. Myślałem, że, że dobił drugiego.
Nie. Jorzek zrobił bota. Ruskaj ciostek. Nie ma ciastka. Kolos przewodnika denerwuje ciastek. Nie, jego ciastek bawi, ale dobrze, dobrze wiedzieć. Siemanko, na czym grasz? Jaka ranga? Diamond chyba dwójka, gram na komputerze za pośrednictwem emulatora. Pobiegł ktoś tam na telefonie, gra się fajnie. No ja wiem.
Od doktora Telesfora. Te, strefa nas goni.
Ja gram drugiego sezonu, przerwa. Kiedyś Diamond, teraz wróciłem cztery dni temu i Gold. No, no to nice.
Gold to nie ranga. Nie no, no gold to ranga.
Gold.
Może tym odlecimy.
Mm.
Bo gramy na spokojnie. Gramy na spokojnie, mamy to wygrać. Chociaż raz. A co Grzegorzowi powiesz, jak, przy, jak nie wygramy?
Proszę państwa.
Zaslajdowaliśmy. Grind.
Jaki wyskok. Chcesz na spokojnie?
Tak.
Wbijaj. Zamknij drzwi.
Jej kurwa.
Dobra. Wychodzimy kolejnymi. Ta taktycznie, kolos. Wyleź kolejnymi drzwiami i zamknij za sobą. Kulturka przede wszystkim. Wchodzimy do kolejnych. Wbijamy do domku i się kampiemy. I możesz gra na spokojnie. <clears throat>
A jakieś powiększone mamy? Do erki? A nie, ja mam. O, nawet nie widziałem. Tu też mam. Kurwa. <laughs> Mam dwa.
Chłopie, jesteś niezorganizowany.
Ale przecież ty masz A W M-kę, a poza tym tu nie ma tego, nie ma strefy.
No kurde, możesz się kampić jak kamper, a teraz mi możesz chodzić jak kamper. Więc i tak wychodzi na jedno. Kamperze. Tu, tu, tu.
Marked a location.
Ała!
Jeszcze tam. Po lewej, przed nami, przed nami są typy. Zastrzelił mnie!
Enemies ahead.
A jego też zastrzelili. On leży, ja leżę. Je, jego teammate idzie tutaj.
Szedł.
Wow!
Zabiłeś Roma, chłopie, czym się rumy, to się nie posromy, pamiętaj.
<laughs> Tam z przodu jeszcze na trzysta dwadzieścia pięć podbijałem od lewej strony.
Położyłem typa za W M-ki.
Tamtego z przodu, który do nas strzelał?
Tak, tak. I to tak na farcie mu heada strzeliłem.
Przewodniku, jesteś Bogiem! Dzięki, Lemio, za suba. Witamy w rodzinie Kolosa. Baw się dobrze. No to gramy.
Kluski. Kluski.
No teraz...
Kluski Śląska.
Teraz żeś, teraz żeś uratował.
I mnie go że jestem złoty.
Ej, A W M-ka druga. Dasz mi ammo?
Weź ją, to ci do mamo. Ja.
I no w domku. Dobra, typy.
Tak.
Dostał. O kurde, o kurde. Czym ty do mnie strzelasz?
Gdzie on jest?
Ała! Pójdź tu, kolos. Szybko, szybko.
Ja go, ja go bardzo ubiłem. Ja go bardzo ubiłem.
Ja wiem, ja, ja mu kurde dużo też prawie strzelił.
Wrzuć am ammo do A W M-ki, wrzuć ammo do A W M-ki, wrzuć ammo do A W M-ki, wrzuć ammo.
Mamy po połowie.
Idź, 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 idzie przy strefie.
Idźcie.
Nie, gdzieś się schował. Gdzieś się schował przy chodniku. Czy on padł?
To mój. Na pewno nie padł, bo miał M K czternaście, to wiesz. Jak miał M K czternaście, to to nie ma byle jaki gracz. Jest tu, na górce.
Dwóch. Dostał. Leży. Podjazd. Z- Zesrałem się.
<laughs> Czuć.
Na górze.
Czuję tego. Podbiegłem mu od boku.
Podnosi kolegę.
Nie widzę go.
A gdzieś tu.
Oznacz go.
Ja... Podniósł kolegę.
Nie widzę ich.
Schowali się. Podbijam od boku. Gdzie jesteś? Dobra, możemy strzelać.
U góry.
Jeszcze jeden.
Aj. Wszyscy.
Dobra, i zagrajmy to już, już, już po normalnemu.
Na spokojnie. Full focus. Dałby mi się siódemki. E, chłopie, ich miał i to dużo.
Ja tam wyrzuciłem.
Dobra.
Czekaj, nie mamy tutaj strefy.
Ja wiem, domyślam się.
Idziesz? Idziesz powoli?
Yy.
Idziesz powoli? Idź.
Jaj, no kurde, po potrzebuję tego.
Czego? To już musimy z...
Red Dota albo co? Red Dota albo Holo.
Kurwa. Nie mam.
Nie możesz. To nie, to...
Nie.
M mam tego bocznego skopa. Czekaj, zboostuję się. I no podejdę do strefy.
No.
Mm, czy za tym kamykiem będzie?
Tam się strzelali, uważaj, to już na, na bardzo blisko się już strzelali.
No bo jest bardzo mało strefa.
Ale żeśmy ich porobili z lewej i prawej strony. Nie mieli szans. Dobra, kampimy tu. Kampimy tu.
Kampi?
No kampimy, kurwa. Okay.
Za ten głaz.
Żeby nikt nam od boku nie poszedł, kurwa. Ja W M K. A w kolejna W M K.
Nie.
To...
Nie, M dwadzieścia cztery. Przed nami jest smoke.
Smokują się. Nie widzę nikogo, przykro mi. Ten smoke. Dwóch na dwóch.
Karpuś. Oni mają strefę.
My też. Idziemy.
My nie możemy. Idziemy. No musimy iść.
Ostatni typ. O kurwa. Jest! Jest!
Jest!
Jest! Wow.